Ponieważ dostaję wciąż jeszcze bardzo dużo pytań odnośnie tego, jak zamówić książkę Bernsteina, zdecydowałem się nagrać na ten temat film. A więc książkę doktora Bernsteina, która wygląda w ten sposób, można kupić na sposób na cukrzycę kropka p l. Także pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, należy wejść na stronę internetową w w w kropka sposób na cukrzycę na cukrzycę kropka p l. Mam nadzieję, że tu działa internet. O, coś wchodzi. Dobra. I teraz zejdziemy sobie, a włączymy sobie pełny ekran. Zejdziemy sobie tutaj i klikamy na kup książkę doktora Bernsteina tutaj. I zostajemy przekierowani na stronę firmy Imker, gdzie można kupić książkę. I tutaj mamy sposób na cukrzycę książka, cena, można sobie zamówić opakowanie prezentowe. Tutaj sobie można wybrać, gdzie ma być wysłana książka. I teraz tak, jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery. Pierwsze pięć opcji jest do Polski, natomiast pozostałe dwie opcje są za granicę. Jeżeli kraj jest w Unii Europejskiej, no to trzeba kliknąć wysyłka zagraniczna kraje Unii. Jeżeli jest poza Unią Europejską, na przykład do Anglii, to, wysyła, to ostatnia opcja, wysyłka zagraniczna poza Unią Europejską. Ceny dla krajów spoza Unii Europejskiej są wysokie, e, dlatego że jest używany kurier priorytet FedEx. Nie wysyłam paczek inaczej, dlatego że mam złe doświadczenia z pocztą polską, a priorytet FedEx jest, paczka jest ubezpieczona i paczka jest śledzona. Tak samo tutaj kurier D P D do krajów Unii Europejskiej, paczka jest śledzona i paczka jest ubezpieczona. W razie czego, jakby coś się działo, to po prostu pieniądze są zwracane i nie ma problemu. Dobrze, czasami ktoś z Was dostaje ode mnie kod rabatowy, który należy wprowadzić tutaj. Tutaj wprowadzamy kod rabatowy i należy nacisnąć przycisk użyj, żeby on został zaaplikowany i wtedy po prostu tutaj się pojawi zniżka. Także to jest to. Płatność elektroniczna, wpisujemy sobie adres e-mail jakiś, załóżmy, nie? To można wykasować, załóżmy, wyślemy to do Polski.
Gdzieś do Polski sobie to wyślemy. Ok, wybierz paczkomat. Załóżmy Dziwnów. Szukaj. Automat paczkowy Dziwnów. No na przykład tutaj Dziwnów Górny. Wybieram ten automat. OK. I teraz musimy coś tu wpisać. Na przykład ulica Czasowa. A nie, źle mówię. Tutaj. Czasowa jeden. Pff, nie mam pojęcia. Eee, miejscowość Międzywodzie. Numer telefonu. A nie, bo on wtedy mi zmieni. No dobra, tam numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie? I jak chcemy fakturę, to tutaj zaznaczamy ten fisz, tą, tą fiszkę i wtedy wpisujemy N I P i tak dalej. E, wiadomo, że nic się nie stanie, jak zapomnicie i potem wyślecie maila, ale lepiej, gdybyście nie zapominali, tylko po prostu tutaj wpisali swoje dane do faktury. Należy zaznaczyć, że się zapoznało z regulaminem sklepu i że się wyraża, wyraża RODO zgodę. E, jak chcecie dostawać ode mnie newslettera, to też zaznaczacie tutaj tą fiszkę. A tutaj możecie jeszcze dodać komentarz do zamówienia. Także naprawdę nie trzeba się spieszyć ze złożeniem zamówienia. E, można na spokojnie sobie to wszystko tutaj poczytać, posprawdzać, czy wszystko się zgadza. I zaraz jakiś kod pocztowy wpiszemy tutaj. I jak już po prostu wszystko się zgadza, no to musicie na końcu potwierdzić zamówienie, klikając na zamawiam i płacę. I w tym momencie, jeżeli uzbroicie się w cierpliwość, to przejdziecie na stronę płatności automatycznie, nic nie trzeba kombinować. Tak? I tutaj macie następujące możliwości. Aplikacja Visa Mobile, dalej Blik, płatność kartą, przelew internetowy w Polsce. Tu jest przelew internetowy w Polsce, tak? To są polskie banki, to jest przelew internetowy w Polsce. Dalej mamy wirtualny portfel, czyli albo Apple Pay, albo Google Pay.
Albo jak ktoś chce na ratę sobie kupić, to ma tutaj taką opcję Alior Banku. Wszystkie osoby, które chcą dokonać przelewu z zagranicy, szczególnie tutaj mowa o osobach mieszkających na przykład w Norwegii czy w Niemczech, w ogóle w jakimkolwiek kraju, które po prostu nie mają ani Apple Pay, ani Google Pay, które nie mają karty Visa, ani Maestro. No przeważnie to są osoby w Niemczech, tak? To muszą użyć tej ostatniej opcji, opcji dane do przelewu. Czyli mam konto w innym banku, dane do przelewu i tutaj należy kliknąć na wygeneruj dane do przelewu i czekamy. I teraz tutaj pojawia się kwota należności. Tutaj są wszystkie dane, to trzeba przekopiować, nie przepisywać, tylko po prostu sobie to wszystko przekopiować. Te, te dane muszą się w stu procentach zgadzać. I trzeba wykonać przelew z własnego banku na ten rachunek odbiorcy AutoPay. AutoPay to jest bramka płatności, także to nie są moje dane, konta i tak dalej, tylko to są dane bramki płatności. Jeżeli przekopiujecie jeden do jednego wszystkie te dane i tak ustawicie przelew, żeby dokładnie ta kwota, nie mniejsza, nie mniejsza, tylko dokładnie ta kwota, która jest kwotą należności, wpłynęła na konto AutoPay, to te środki zostaną zaksięgowane i automatycznie zamówienie zostanie przekazane do realizacji. Ale należy to wykonać jak najszybciej, dlatego że jeżeli w ciągu siedmiu dni od złożenia zamówienia środki na poczet realizacji zamówienia nie zostaną zaksięgowane przez AutoPay, czyli przez tą bramkę płatności, to zamówienie zostanie automatycznie anulowane. Także proszę mieć to na uwadze, że jeżeli składacie zamówienie, to macie siedem dni na to, żeby środki zostały przekazane i żeby zostały zaksięgowane. To w zupełności wystarcza, siedem dni w zupełności wystarcza, jeżeli natychmiast po złożeniu zamówienia zleci się przelew na poczet realizacji zamówienia. Jeśli to nastąpi później, to może się okazać, że środki zostaną przelane, ale nie zostaną zaksięgowane w przeciągu siedmiu dni i z automatu zamówienie zostanie anulowane. No i w tym przypadku trzeba się ze mną kontaktować na adres mailowy zapytaj małpka sposób na cukrzycę kropka p l, ewentualnie sprzedaż małpka sposób na cukrzycę kropka p l. I to jest, i to jest w zasadzie wszystko. Należy, dlatego łatwiej jest po prostu zapłacić kartą Visa albo Mastercard, ale to jest w zasadzie wszystko. Także po tym, jak zamówienie zostanie opłacone, W przeciągu dwóch czy trzech dni środki zostaną zaksięgowane, status zamówienia zostanie automatycznie zmieniony i książka zostanie wysłana. Za każdym, za każdym razem, kiedy coś się zmienia w zamówieniu, na adres mailowy, który podawaliście składając zamówienie, zostanie wysłana informacja. Także powinnie, powinniście dostać co najmniej trzy, jak nie cztery informacje na adres e-mail, który podaliście i cały czas na bieżąco będziecie informowali o, o zmianie statusu. Także bardzo proszę mnie nie pytać ani na Facebooku, ani nigdzie, co z moim zamówieniem, bo wszystkie informacje dostajecie na bieżąco na adres e-mail, który podaliście. Także to tyle z mojej strony. Zapraszam do kupienia książki doktora Bernsteina na sposób na cukrzycę kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, na razie, do usłyszenia, hej.